Dzień dobry, dzień dobry moi kochani. Dzisiaj na tym filmie chciałabym Wam opowiedzieć o tym, jak realizuję dzień UFO. I właśnie ja już jestem w hotelu, za chwilkę będą zbierać się dzieci, a ja już teraz przygotowuję dla nich różne niespodzianki. Nasz dzień UFO rozpoczynamy od tego, że kosmici tej przybyli na Ziemię i ukryli dla nas takie kosmiczne owoce. I te owoce właśnie dzieci będą musiały odnaleźć. One mają numerki, ponieważ kiedy te owoce dzieci rozłupią, wtedy w środku okaże się, że są jakieś zadania od kosmitów. Hej, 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 witajcie moi kochani ponownie. Jestem już po dniu UFO i chciałam Wam na spokojnie teraz troszeczkę poopowiadać, jakie zabawy, jakie zadania przygotowałam dla dzieci z okazji tego dnia. Ten dzisiejszy dzień UFO był naprawdę wyjątkowy, ponieważ wśród dzieci jest chłopiec, który pasjonuje się UFO, który marzy o tym, aby stać ufologiem i dużo o tym czyta i dużo ogląda filmów, więc dla niego to był naprawdę wyjątkowy dzień, a dla mnie tym samym również. No i chciałam Wam teraz troszkę o tym poopowiadać. Jak możecie na pewno zauważyć, moje przebranie jest bardzo proste. Mam zielone rękawiczki, mam czułki i taki prosty makijaż, który możemy zrobić bardzo szybko. A teraz już opowiem Wam troszeczkę o zabawach. Jedną z zabaw, którą wykonujemy niemalże na początku, to jest narysowanie ufolutka, ale nie jest takie zwykłe po prostu narysowanie, tylko to jest taka zabawa, że dzieci na górze kartki malują na początek samą głowę, potem kartkę zaginają i podają swojemu koledze z prawej strony. Następnie rysują tylko brzuszek i tylko rączki, znowu zaginają i podają ponownie. I ostatnia osoba musi namalować nogi na tyle miejsca, ile jej zostało, czyli mogą to być bardzo długie nogi albo bardzo krótkie. Przyniosłam ze sobą kilka takich rysunków, chciałam Wam pokazać. To jeden ufoludek, inny może wyglądać tak. Tutaj ma taki tors trójkątny i sukienkę na dole. Czasami ufoludki mają bardzo długie nogi, bo akurat tyle było miejsca. A czasami mają bardzo króciutkie nóżki. <laughs> Tu jeszcze jest też bardzo ciekawy. Ma dużo czułek i takie ośmiornicze nogi. Jeszcze Wam chciałam pokazać jeden rysunek. Jest to rysunek Milanka, który jeszcze za bardzo dopiero uczy się rysować. I chciałam Wam pokazać właśnie to, co stworzył na kartce. Spójrzcie, widzicie to? To jest ślimak. To jest ślimak. I na moje pytanie, czy gdzie on ma główkę i czułki, to powiedział tutaj chłopiec, że schował się. Także gdybyście mieli jakieś wątpliwości, to właśnie to jest ślimak, który schował się w skorupce.
Tutaj przyniosłam jeszcze Wam pokazać jeszcze jeden rysunek, ponieważ z reguły na tym polega zabawa, natomiast czasami trafi się grupa, która bardzo lubi plastyczne zabawy i czasami mówią, że teraz to narysować sami od początku do końca. No i dostałam od Filipa rysunek i to jestem ja. Tak, to jestem ja, mam czułki, mam piegi, jak widzicie. Nawet jestem podobna. Tu mamy napisane animator, a tu mamy napisane rainbow. <laughs> Tak, także to jestem ja, bardzo podobna. Czasami robimy również rakiety. To akurat mam tylko jedną, ponieważ rakiety dzieci często zabierają. To akurat zapomniało jedno dziecko i została ze mną. Także mam tylko jedną, ale na filmiku jeszcze Wam pokażę inne rakiety. Jednym z zadań jest również zaszyfrowana zagadka od kosmitów i przygotowuję ją w ten sposób, że na takiej kartce piszę świeczką wyrazy. Tutaj również jest taki wyraz napisany, zaraz Wam pokażę. Biorę kredkę i tą kredką trzeba całą kartkę zamalować. Po zamalowaniu kartki pojawia nam się wyraz. W tym przypadku jest to słowo albo. I teraz dzieci układają zagadkę i wspólnymi siłami podają rozwiązanie tej zagadki. W tym przypadku zagadka brzmi: zawsze jest nad nami, to płacze czasami, to śmieje się słońcem albo gwiazd tysiącem. Oczywiście odpowiedź to dajcie znać w komentarzach. <laughs> Zagadka jest bardzo prosta. W balonikach jest również ukryte zadanie, które brzmi: odnajdźcie niespodzianki od kosmitów i są to takie małe jajeczka po Kinder Niespodziankach, a w środku są upominki dla dzieci, które właśnie chowam w różnych miejscach. Najczęściej przyklejam pod stolikiem, na którym się bawimy, bo jak zwykle najciemniej pod latarnią, więc chwilkę dzieciom zajmuje, zanim namierzą, że mają je tuż obok siebie te niespodzianki. A na zakończenie dnia UFO, bądź też podczas wieczornego disco, doskonale sprawdzi się układ na przykład do Skibidibi.
Baby, come to me right now, now give it all to me.
Kochani, to tyle na dziś ode mnie. Już wkrótce pojawi się post z pomysłami na zabawy z okazji Dnia Kosmicznego. Jeżeli macie również jakieś propozycje, jakieś pomysły, spisujcie je śmiało w komentarzach. To wszystko nam się bardzo przyda. Zbieramy taką bazę pomysłów. Wiadomo, są tutaj animatorzy, nauczyciele, wszyscy poszukujemy inspiracji, także śmiało dzielcie się swoimi pomysłami. A ja już się z Wami żegnam i na zakończenie zapraszam na skrót wrażeń właśnie z tego dnia. Buziaki, pa! Mua!
Pokaż, Szymonek, tą gazetkę. Przyniosłeś specjalnie na dzień UFO, tak?
Tak.
Ale super.
Zwykle to ją czytam wieczorami, ale dzisiaj postanowiłem przynieść.
Ale super. A który jest twój ulubiony artykuł?
Jeszcze do niego nie doszłem, ale bo mam dwa ulubione.
<laughs> No, pokaż.
Po prostu jest W niebo wzięci bez chęci i to przeczytałem część i to nawiązuje do jednego z najciekawszych według mnie obiektów, czyli pozostałości po kosmitach, bo oni wczepiali pod skórę ludziom
No. O matko.
ala tkanki, no i w ostatnich będą badać, co im dokładnie wczepiano.
O kurczę, a ty mówiłeś, że co oznacza UFO po angielsku?
Nie pamiętam, jak to była pełna nazwa, ale wiem, że niezidentyfikowany obiekt latający, ale nie wiem, jak to było po angielsku.
Mhm. Dokładnie.
Po angielsku to było Undefeated Flying Object.
Wow, super. Ale ładne zdjęcia są w tej gazetce. Odkrywamy!
O matko!
Wow, ale super!
Co to jest? O nie, co to jest za kosmitą? To nie jest nawet kosmita.
To jest bardzo fajny kosmita, a tutaj...
Nie no, ten spoko wyszedł, nie? A mój!
Pokaż tego spoko. Pokaż mi tutaj tego spoko.
Głowa jest ode mnie.
Pokaż go.
Ej. A pokażcie mojego, nie!
No ekstra.
Co wy z nim zrobiliście?
<laughs> Pokaż.
Ja zrobiłem mu tu.
No czadowy. A niespodzianka od kosmitów jest tutaj. Pokażcie swoje piękne rakiety. Pokaż.
Pokaż tu rakietę.
Nie, nie mogę.
Tutaj. Wow, jaka cudna. A ta z kosmitą. Ta ma... A pokaż, pokaż, pokaż.
Ale pani jaki ma piękny makijaż.
<laughs> Leosiu, co ty jeszcze?
Samodzielnie, samodzielnie wykonany.
Tak, samodzielnie. Och, jeszcze taka pracochłonna rakieta piękna. Cudna, brawo.